Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Yes.
Pamiętaj, jeśli klikasz w czerwony przycisk subskrybuj, zostaw również dzwonek, bo nie będziesz widział moich filmów. Witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator 2017 i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się mapką Swojska Wieś V2.1 by Pumba. Mapa robiona na podstawie polskiej wsi V9 od Mario z Farminga 13. Jeżeli ktoś grał na tej mapie, to kojarzy, o którą mapę mi chodzi. I tak, mapa następna, od razu mówię, przypomina mi strasznie polską wieś V9, więc strasznie dziękuję Pumbie za wykonanie tej mapy. Możliwe, że mapka będzie na live'ach. No i co? Lecimy tutaj, pierwsza gospodarka i tam Pumba zrobił gospodarkę, więc jest zarąbiście. Dobra, zaczynamy. Tutaj mamy chałupę. Chałupka taka, o, chałupsona, malutka. Następnie mamy tutaj jakąś oborę. Znaczy, o, można by sobie otworzyć nawet, jakaś taka obora. Obora i no w oborze, no jest górka, można sobie wyleźć, fajnie to wszystko wygląda. Ogólnie widzę, że obora od Karola. <laughs> Nie wiem, czy ktoś widać skąd modele bierze. Tutaj mamy 60, dzisiaj sobie 60 pojeździmy. Tutaj mamy garaż. Najprawdopodobniej wejść nie można, ani otworzyć go. Tak, nie można, ale tu jest garaż. A szkoda, że otwierać nie można, bo by się przydał taki garażyk. Na dach możemy wyleźć. Czekajcie, ja chcę wyłać, czy tu mogę wyleźć. Ja mogę wyleźć na górkę, ale szkoda, że tu jest przenikliwe. Szkoda, że Pumba tutaj dał i że tu jest przenikliwe, ale no myślę, że w następnej wersji mapki tutaj będzie można otwierać. Tutaj mamy opryski, zobaczymy, czy trigger jest. Jest trigger, jest, fajnie wszystko. Tutaj drzwi do stodoły, no jak trochę niewyskalowane, ale teraz myślę, że to Pumba poprawi. Bo Pumba akurat tam widzę, że taki no młody moder, można powiedzieć. Tutaj mamy wysyp zboża oczywiście, jest kratka, jest wysyp zboża, jak i chyba uzupełnianie siewnika. Bodajże chyba tak. Po tej stronie tutaj było uzupełnianie. To jest inna stodoła niż była kiedyś. No, otwieramy sobie. No i co, z tyłu mamy płytę na obornik, taką malutką. Nie wiem, czy to nawet nie jest oryginalna. O, no widzę modele, tak się bawi. <laughs> Tutaj jest jakaś stara sianokiszonka. Nie wiem, czy tu nie ma nawet silosu na kuku. Silosu na kuku nie ma nawet, ale no można sobie zrobić, że tak powiem. Nie, silos jest chyba. Zaraz wyjdziemy to. To zobaczymy. Brama coś nieotwieralna jest.
No, to jest jakieś miejsce na maszyny. Zobaczymy, czy ta brama jest otwieralna. Może automatycznie się otwiera? Nie wiem, jak nie, to coś jest nie tak. To coś jest do poprawy. No, niestety bramy się nie otwierają wjazdowe. Dobra, jedziemy zobaczyć sobie tutaj o. Jak widzicie, no mapa podstawowo cała jest Polska wieś V9. Można powiedzieć. Możliwe, że ta mapa myślałem, że będzie na live fajna, ale no widzę, że jednak ma parę tych błędów, ale naprawdę fajne jest. Takie krótkie live'y miał robić, to bym może ją wziął. No jedziemy, jedziemy tutaj pole. Oczywiście, no tu jest łąka jakaś mała, musi być łąka. Oczywiście pewnie tutaj brama też się nie otwiera. Jakby nie jesteśmy teraz na drugiej gospodarce. No na drugiej gospodarce co tu mamy? W stodole. Też od Karola. Wysyp zboża. O, piwnica jest zagrodzona, ale można pewnie wejść do niej. No zobaczymy. Zaraz gaźnik zobaczy. No tutaj powinno być wejście. Zaraz zobaczymy. Nie widzę wejścia. No tutaj otwieramy, tutaj mamy o, tutaj mamy wejście do tego, gdzie są ziemniaczki, a tu jest taka dobudówka jakby. Fajny płot. Kolejne opryski, no i takie tam brama niedziałająca znowu. Nie wiem, albo możliwe w modcie, nie wiem, coś nie działa, nie wiem. Możliwe, że mi coś mod nie działa, bo to tylko u mnie się nie otwiera. Dobra, tutaj wyjedziemy sobie. Od pola do siania, widzicie, wiosna w pełni, można się pobawić. I tutaj też taka duża łąka, ale to było takie duże pole w trzynastce. To pole było takim jednym wielkim polem. Moja 60 zostawia ślady. No i tutaj o, skręcamy, mamy drówkę, o fuck. Tutaj mamy drówkę, no i o, ta drówka nas prowadzi, no, za naszą stodołę. No i tutaj ta brama niedziałająca, więc to jest do poprawki. Zobaczmy, czy to jest silos. Tak, tu jest silos na plewy. Nie wiem, jak on działa. Więc co, przejdźmy do oceny mapki. Więc Pumba tak, mapka fajna naprawdę, ale no ma parę błędów. Myślę, że jak wydasz w wersji V2 jej, bo myślę, że wydasz, to będzie 100 razy lepiej i na pewno nie wezmę sobie pod live'y, bo mapka mi się naprawdę wspomnieniami rodzi fajne chwile spędzone na polskiej wsi V9 w 13. A tymczasem oceniam twoją mapkę, znaczy konwert tej mapki jako i poprawki. Oceniam ją jako 7 na 10, dosyć wysoka ocena. Jak sobie była większa ocena, zrób V2 na pewno, przetestuję i zagram. A tymczasem link do mapki macie w opisie, ja się będę z wami żegnał do następnego odcinka lub live'a lub vloga. Trzymajcie się, cześć!